Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie i zapraszam Was na przegląd do sklepu tedi. A jeżeli jest ktoś tu nowy i nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, to może to zrobić właśnie teraz, będzie mi bardzo miło. No to lecimy, kochani, z przeglądem. Mamy bardzo piękne zajączki. Ja tutaj w większości rzeczy pokazywałam we wcześniejszym filmiku, bo bardzo wcześnie wrzuciłam taki film z tych dekoracji. Widzę, że tutaj kilka nowości się pokazało, tak więc zaczynamy od tych nowości. Mamy taki fajny koszyczek drewniany, zobaczcie jaki ładny, za dwanaście złotych. Te zajączki są za piątkę. Takie zajączki widziałam w sklepie Kik. A teraz nie wiem, chyba te mi się podobają bardziej. Mamy też takie drewniane, zobaczcie, za dwanaście złotych zajączki. Podobne były na święta Bożego Narodzenia, tylko tam były choineczki i były podświetlane też ledem. Dużo tego było. Tu mamy takiego króliczka drewnianego za ósemkę. Widzicie, one są, ten jest taki chudszy, taki typowo jajeczny. osiem złotych. Tu mamy te jajeczko w środku wyciągane za dwanaście złotych. Też fajna figurka. Tu mamy takiego z brokatem. Ale co mi wpadło w oko, to te motylki. Patrzcie, jakie ładne, wiosenne za ósemkę. Śliczne. I mamy w trzech kolorkach. Różowy, żółty i zielony. Spodobały mi się te ptaszki i one są za osiem pięćdziesiąt, ale są prześliczne. Za trzydzieści pięć złotych mamy taki koszyczek z zajączkiem. Zobaczcie, jaki ładny. To jest coś na wzór Home and You, tylko oczywiście Home and You, no to wiecie, to Home. <laughs> Mamy takie ładne jajeczko za siedemnaście złotych, ale myślę, że siedemnaście złotych jak na takie małe jajko to trochę dużo, ale okej. Kik i tedi ostatnio podnieśli, widzę ceny, więc no.
Kochani, tutaj w większości rzeczy pomijam, ponieważ już były pokazane. Tak więc jeżeli jesteś nowy, to zapraszam Cię do wcześniejszych odcinków u mnie na kanale ze sklepu tedi. Ja myślę, że za parę dni już będzie dobrze z tą moją nogą, tak więc wybiorę się i zobaczę, co nowego się pokazało. A na pewno tutaj nowością są te piękne figurki, takie ogrodowe. Zobaczcie, jakie ładne skrzaty pokazały się w tedi. Ale krecik jest najlepszy. I tak, mamy takie małe skrzaty za siedemnaście złotych. Takie piękne ptaszysko za dwadzieścia pięć złotych. Za piątkę grzybki i takie żabulki za dwanaście złotych. I większy grzybek jeszcze jest za siedemnaście złotych. Bardzo mi się podobają te figurki, bo są takie inne od wszystkich. Skrzaty dwadzieścia dwa złote. Takie słodziaki z gitarą fajne. I za dwadzieścia pięć złotych takie dziewczynki. Mamy tu teraz większe za dziewięćdziesiąt pięć złotych z taką latarenką, bardzo ładne. I tu za dziewięćdziesiąt pięć złotych te większe figurki, jak zajączki, sowy i ten krecik. Jeżyki też. Ale tadam! Zobaczcie, co na koniec Wam zostawiam. Pokazał się taki piękny, duży, srebrny zając za czterysta osiemdziesiąt złotych, ale tu o, to, to jest przepiękny, siedemdziesiąt pięć złotych. I ten kanciasty, no coś pięknego. One są za siedemdziesiąt pięć złotych i to jest taki hicior Tediego, bo one mi się chyba podobają najbardziej z tych wielkanocnych dekoracji. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Teraz przechodzimy dalej do sklepu Kik. Tutaj pokażę Wam, kochani, co jeszcze znalazłam w swoich materiałach. Niestety jeszcze ta noga mi nie pozwala na wyjście z domu, ale myślę, że to jeszcze kwestia jednego, dwóch dni i uciekam na nagrywki i dla Was na fajne filmy. <laughs> Dobra, mamy tutaj fajne dekoracje, kochani. Za ósemkę takie jajeczko. Zobaczcie, jakie ładne futerko. A wracając do tematu, to tylko tak na szybko, tak się przewróciłam, że po prostu całe kolano miałam rozcięte, stłuczone, no i to jest niestety mój błąd, że biegłam, ale człowiek uczy się na błędach, tak więc teraz już będę spokojnie chodzić albo wolniej biegać. <laughs> Dobrze, kochani, to w sklepie Kik to by było na tyle dzisiaj i zapraszam Was na przegląd do sklepu Deals. Ten materiał już jakiś czas temu nagrałam, ale jakoś tak yy, zapomniałam. Tak więc teraz mam okazję, proszę bardzo. Mamy tutaj lenorki za osiemnaście złotych i dużo, dużo fajnego towaru.
W sklepie Deals również są lakiery do paznokci za osiem złotych i jest naprawdę tu duży wybór przeróżnych produktów, między innymi zobaczcie, woda micelarna dwanaście złotych. Tu mamy pudry prasowane za dyszkę, za dwanaście złotych. Fluidy dwanaście złotych. Tu mamy takie za dwadzieścia złotych pudry sypkie, tusze do rzęs. Nie no, naprawdę jest tego bardzo dużo. Nawet są lakiery hybrydowe za dziesięć złotych. Zobaczcie, jaki duży wybór jest kolorków. Mamy również na walentynki różne gadżety, na przykład taką kaczuchę w usta za sześć złotych, takie lampeczki za ósemkę w serduszka, one są podświetlane L E D-em. Zobaczcie. Co my tu mamy jeszcze? Mamy tu jeszcze taki fajny y, świecznik, ale to za chwilkę, tylko zobaczcie, co mi tu wpadło w oko. Taka tabliczka, na której możemy kredą napisać na przykład, nie wiem, kocham cię. <laughs> Fajne. I to jest fajny gadżet. Standard. Jak mi coś nie spadnie, naprawdę mówię wam, ja to jestem taka zdara, że szok. I zobaczcie, jaki fajny gadżet na chusteczki za siódemkę. Taki walentynkowy.
Tu jest bardzo duży wybór takich różnych rzeczy. I ten minutnik przed chwilką, co widzieliście za piętnaście złotych, też był bardzo fajny. Tego jest tu naprawdę sporo, sporo. Jeżeli chcecie coś takiego szczegółowego, to też napiszcie w komentarzach, a po prostu ja zrobię taki filmik z danego działu. I teraz zobaczcie, ile tu jest słodyczy, jaki ogromny wybór. Mamy też szoksy, y, takie kwaśne za trójkę. Tutaj są te gumy w rolce za cztery złote. Ym, tutaj mamy takie w tubce za cztery złote. Nie widziałam jeszcze takich, przyznam szczerze. Różne batony. No ogrom, ogrom, naprawdę ogrom tych słodyczy. I duży wybór tu jest, popatrzcie, M M S-ów. I są na przykład te niebieskie M M S-y za dwanaście złotych, one są e, słony karmel, no coś niemożliwego, bo ja powiem Wam szczerze, nie widziałam na przykład brownie, to te fioletowe. I tak między nami to tak szczerze, one są bardziej słodkie niż brownie, ale te słony karmel jest y, mega. To jest petarda, one są tak pyszne, że jak ja mało co jem słodyczy, a czasami się skuszę, to naprawdę powiem Wam szczerze, były bardzo dobre. I tu mamy lody ciepłe za trzy złote, trzy sztuki, bardzo dobre.
Oj, powiem Wam, naprawdę jest tu w czym wybierać. <laughs> Sami sobie to ocencie. Są takie ciastka za pięć złotych. Zobaczcie, w kształcie miśków. Tam w środku jest czekolada. Ja takich na przykład nie widziałam wcześniej. Nie wiem. No i teraz przechodzę na taki dział z zapachami. Tu mamy przeróżne formy, na przykład podgrzewacz, świec trzydzieści złotych. Zobaczcie, te duże takie świece, podgrzewacze piętnaście złotych. dwadzieścia sztuk tu jest w środku. No sporo tego, sporo jest. I tu mnie to, yy, no, z daleka mówię, kurczę, co to takiego? A to zobaczcie, za cztery złote jest takie lusterko, które możemy sobie zawiesić gdzieś. Totalny hit, bo ja czegoś takiego jeszcze nie widziałam. Tak więc, kochani, tym właśnie lusterkiem to będzie koniec tego przeglądu. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, za to, że jesteście. Życzę Wam miłego wieczorku bądź dnia, w zależności od pory, w jakiej to oglądacie. I do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że za parę dni pojawią się nowości u mnie na kanale i będę w stanie już tam się doczłapać. Tak więc buziaczki dla Was. Pa! Ach, jeszcze muszę podziękować moim kochanym paniom za te wsparcie, za te komentarze. Jesteście cudowne. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję i ściskam Was. Dzięki. Buziaczki. Pa!